No i dzień dobry, proszę Państwa, z Tallina, stolicy Estonii i co mogę powiedzieć ciekawego? W ogóle już sam się tutaj content kręci, bo proszę spojrzeć, jakiego kraju tutaj powiewa flaga. Z kolei już tutaj obok mamy pod flagą rosyjską takie oto rzeczy. Ty, to musi być ambasada w takim razie. Tutaj musi być ambasada. Bo tutaj mamy wszystko powiedziane, co jak wygląda. Tutaj jest nawet policja, stoi obok, pilnuje, żeby tutaj rozróby nie było potencjalnej. No gdyby policji nie było, to rzeczywiście można, mogła tu by być rozróba. Także tak. Tutaj mamy chyba po prostu ambasadę. Ewidentnie ta ambasada jest, bo jest. Ale jak widać, mieszkańcy się tutaj e, nie tolerują tego powiewają, tej powiewającej się flagi. E, no a co już do krajów wschodnich, to pomyślałem sobie, pójdę sobie do ukraińskiej restauracji zjeść jakieś normalne słowiańskie jedzenie, żeby się najeść w końcu, coś fajnego zjeść. I kurczę, pieczarka e, Ukrainka mi taką cenę podała za pierogi, że ja myślałem, że, ze sto, <laughs> że z krzesła spadłem i poszedłem finalnie do włoskiej zjeść coś pewnego, czyli pasta. Zjedliśmy pastę i teraz można się pokręcić. Niezły... O kurczę, tam mamy e, to się ratusz główny, hala głównego ratusza to się chyba tak ładnie nazywa na polskich Google'ach, ale w ogóle co tu wymieniać budynki po kolei? Tutaj gdzie nie spojrzysz, jest po prostu naokoło pięknie. Pierwsze skojarzenia miałem trochę z Lublinem, szczerze powiedziawszy, bo ta brama tutaj wejściowa do głównego miasta wyglądała właśnie trochę jak ta w Lublinie. Może tam wrócimy, to, to wam pokażę, ale na ten moment proszę tylko spojrzeć na to. No toż to wygląda po prostu bajecznie, no ale trochę jak urokliwie, jak w Wiedźminie, jak takim, e, a może to nie w Wiedźminie było, nie wiem, zapomnijcie o tym. W każdym bądź razie jest to po prostu niezwykle urokliwe, jak widać, no i pogoda dopisuje. Tutaj potrzeba po prostu się zgubić, łazić, co cię wzrok przykuje, to tam iść. Myślę, że to jest właśnie tego typu miejsce, że tutaj jest po prostu fajnie się zgubić. Proszę tylko spojrzeć. W ogóle jakie fajne te porobili. Można sobie tutaj usiąść, pochillować, wypić kawkę, herbatkę, yerbkę na przykład. Ale by człowiek yerbę wypił. Ty,
Podobno niektórzy Indianie słodzą yerba stewią. Czy yerba powoduje raka? Ciężko, ciężko mi odpowiedzieć na to pytanie.
tu mieli yerbę. Jak, jakby tu matę mieli, to ja bym mógł za nią nawet w tym momencie dać tak do, do ośmiu euro za głupi kubek. Za głupi kubek maty teraz, naprawdę. Jakoś mi tak naszło.
Z tego miejsca serdeczne pozdrowienia dla Acjano. Na pewno kojarzysz ten zegar. I trafiliśmy do kolejnego urokliwego zakamarku, których jest tutaj pełno po prostu. I mamy tutaj naprawdę wiele, wiele ciekawych rzeczy. Jest to, myślę, szczerze, myślę, że ze wszystkich miast, w których byłem, dobra, jestem tu dopiero spaceruję niecałą godzinę, ale wciąż myślę, że może to być najlepsze miasto, w jakich byłem, do takiego powolnego spacerku i po prostu podziwiania wszystkiego naokoło. Jeszcze a propos sytuacji na miejscu, to jak wiadomo, albo jak nie wiadomo, Estonia, Estończycy mają swój własny język, estoński rzecz jasna, ale e, to jest moje własne spostrzeżenie. Tutaj dosłownie chodzę od, nie wiem, godzinę z groszem to sobie spaceruję i rosyjskiego ja słyszę mnóstwo. Po prostu co chwilę ja mam wrażenie naprawdę, jakbym nie był, jakbym był gdzieś w, ro, w rosyjskojęzycznym kraju, bo słychać to na praktycznie każdym rogu. Z czego to wynika? Zagłębiłem się trochę w ten temat, ale sytuacja jest taka, że szacuje się, że w Estonii nawet i trzydzieści procent, e, trzydzieści procent ludności to są właśnie Rosjanie. Stąd zapewne to jest pewnie jeden z powodów, dla którego mamy tutaj język rosyjski co chwilę słyszany, ale też podejrzewam, no i na logikę można by wnioskować, że pewnie po prostu też e, turystów z tego kraju tutaj najprościej rzecz ujmując nie brakuje. O, proszę spojrzeć, że jakby tutaj mało było rosyjskich, rosyjskich akcentów, to mamy również jeszcze matrioszki sprzedawane. piętnaście euro. Nawet jakbym chciał, to mnie nie stać. No w nocy sobie obejrzę miasto. Patrzcie, jakie w ogóle tutaj hotel mamy. Tutaj śpię oczywiście, bo w tym hoste- hotelu, gdzie w hostelu, wariacie. O, tutaj na najwyższym piętrze będę sobie spał. E, czytaj na dachu. Proszę bardzo, jaki pomnik. Jakieś tutaj koleżanki. Zobaczymy zaraz, kim ona była. Może to największy estoński szon. Jej tu pomnik postawili. Nie podpisali, żeby wstydu rodzinie nie było. Jak odeszliśmy sobie kawałeczek od centrum, no to tutaj już widzimy, mamy bardziej nowoczesny skrawek miasta. Pewnie jest to jakaś, znaczy pewnie, no wygląda to na po prostu dzielnicę biznesową. Coś jak w Paryżu, tam też jest tak mocno oddzielona od miasta. Ta część taka z wieżowcami i tak dalej. No oczywiście nie porównuję do te, tego do Paryża, tylko mówię po prostu, o co chodzi i z czym mamy tutaj do czynienia.
Powiem wam, że naprawdę nie trzeba było tutaj daleko odejść, żeby zobaczyć całkowicie inną odstronę tej... Odstronę czy stronę tego miasta? Nie wiem, czy istnieje takie słowo jak odstronę, chyba nie. Także jeśli tutaj mamy jakichś mądralińskich od języka polskiego, którzy chcą mnie pouczyć, to śmiało. Tutaj macie pole do popisu. Będę wdzięczny za taką konstruktywną krytykę. I proszę, nie no, naprawdę super to wygląda. Ja to dobry jednak jestem. Jeszcze przed chwilą narzekałem, że ja się tu będę zaraz nudził, że co tu, co tu w ogóle robić. A teraz się zachwycam, jakie tutaj to miasto ma oblicza i jak tutaj dużo fajnie jest do roboty. Ten budynek naprawdę jest czymś ciekawym, muszę przyznać. I o ten o, kolorowy też jest super. I proszę spojrzeć, mamy tutaj jakąś pozostałość radziecką. Nie udało mi się dowiedzieć, co to jest za budynek, znaczy co to był, do czego kiedyś to służyło. Ale o, mamy datę tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty, jest gwiazda, tutaj niżej też zresztą. Ciekawa sprawa. Pośród tych nowoczesnych i co by nie powiedzieć, e, ładnych kloców, budynków, wieżowców czytaj, tak tutaj taki komunistyczny stoi. Ale ten budynek to mnie naprawdę rozwala. W życiu bym nie pomyślał, że coś takiego tutaj w Stali, w Tallinie może stać. Także bardzo pozytywne e, zaskoczenie. Sporo parków, wielu ludzi tutaj sobie wychodzi, chilluje. I jak widać, ten park jest chyba tutaj głównym takim e, centrum e, wszelkiego zamieszania, no nie? A my już idziemy na Hawirę, zjemy swoje kabanasy czy coś. I później, nie wiem, odpoczniemy chwilę. I później wieczorem wyjdziemy na miasto, może się z kimś zgadamy, może kogoś poznamy, zobaczymy, jak wyjdzie. Czekaj, ja też w, obok tego parku przychodziłem. No dobra, mniejsza o to. O, tam gościu w śmietniku grzebie. I paradoksalnie ludzi tutaj nie brakuje. Lekkie tłumy są na pasach, jak widać. No i proszę Państwa, Tallinn nocą oczywiście kamera sobie nie radzi z ciemnością, mimo iż nie jest wcale aż tak ciemno, bo co ciekawe, pomyślałem sobie, wyjdę dwudziesta trzecia, no to będzie wystarczająco ciemno, w ogóle to chciałem o dwudziestej drugiej. I patrzę, a tu kurczę, jeszcze na dworze jest jasno, no nie? Dochodzi już godzina dwudziesta trzecia, a tutaj kurczę, no jasno, jeszcze jasno, jeszcze za jasno, żeby tutaj, jasno, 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 żeby tutaj sobie zobaczyć miasto po ciemku i je ocenić. Także dopiero teraz mamy godzinę dwudziestą trzecią trzydzieści i jest już prawie na tyle jasno, że może, ciemno znaczy, iż można powiedzieć, że jest noc. Zobaczymy, jak się tutaj miasto prezentuje nocą. Tutaj musi być to Muzeum Sztuki Now, a nie, to za małe chyba na muzeum. Bo gdzieś tu czytałem, że jest podobno Muzeum Sztuki Nowoczesnej, czyli Muzeum Kij Wieczego, ale ja się mogę nie znać.
Jak widać, k-, bary są pootwierane, ale czy mamy tutaj melanżownię? Bym nie powiedział. Raczej jest, jak widać, spokojnie. E, bary jak najbardziej pootwierane, ludzie chodzą, ale jako takich tutaj klubów i melanży póki co nigdzie nie widać. A tak się prezentuje główny rynek nocą. Ja to kurde z buta cisnąłem taki kawał drogi, e, czytaj całe dziesięć minut, żeby zobaczyć najładniejszy wieżowiec, jak będzie wyglądał po ciemku. A tu dupa nie wieżowiec, bo po ciemku wygląda tak, nawet go nie podświetlili w żaden sposób, tylko ten napis. I dzień dobry wszystkim w ten piękny estoński, taliński, e, będąc szczegółowym, to be specific, e, poranek. My w tym momencie sobie o, w klapeczkach idziemy do osiedlowego sklepu, trzeba kupić coś do... Trzeba ogarnąć śniadanie, jest godzina jedenasta, jedenasta, kurde, jedenasta czterdzieści pięć już nawet. Także wyspaliśmy się dobrze, przyjemnie się spało. Muzyczka gra. O, tutaj mewa. Żeby tutaj nie obsrało dla szefa maski. I my w tym momencie znajdujemy się pod dawnym Pałacem Kultury i Sportu imienia Lenina, bo tak to się właśnie nazywało. Budynek ten został zbudowany na Igrzyska Olimpijskie Letnie, co warto podkreślić, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, których gospodarzem był Związek Radziecki i odbywały się one w Moskwie, chociaż jak widać nie tylko w Moskwie, bo tutaj w Tallinie również część igrzysk się odbywała. W tym oto Pałacu Kultury i Sportu e, odbywała się konkurencja żeglarzy. Tutaj żeglarze sobie cumowali, tutaj pływali, czy tam stąd odpływali. Wejście tutaj, co ciekawe, jest całkowicie legalne. E, nie ma tutaj żadnych zabezpieczeń. Normalnie, jak widać, dużo tutaj turystów przychodzi całkiem. Zdecydowanie nie jestem tutaj jedyną osobą eksplorującą e, to miejsce. Tutaj jeszcze jakiś współczesny mędrzec napisał swoje mądrości i uważam, że nie są to wcale takie głupie słowa. No, trzeba przyznać, wygląda to przekozacko. Tam dalej widzę, mamy jakąś plażę. A tutaj, o, proszę spojrzeć, jak to się z góry prezentuje. No, a tu jeszcze za nami, jak się fajnie ukazuje panorama miasta. No i gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku Estonia wyzwoliła się e, od panowania władzy radzieckiej, rosyjskiej, no to oczywiście ten budynek popadł w ruinę. Nikt o to już nie dbał, nie było to do niczego potrzebne. No zostało to zbudowane tylko i wyłącznie na Igrzyska Olimpijskie. I od tamtej pory, no nie wiem, czy do czegokolwiek to się przydało. No była tu hala widowiskowo-koncertowa, która tam mieściła podobno nawet pięć tysięcy ludzi. Także możliwe, że były tu jeszcze jakieś eventy, no ale ogólnie no przysta-, taka przystań, takie coś nie jest, raczej nie było i nie jest rzeczą opłacalną.
Tak niepojęcie piękny budynek, naprawdę. Tego to jest ciężko odwzorować, ale w skrócie nie trzeba się naprawdę wybierać do Sankt Petersburga, czy do Moskwy, czy po prostu do Rosji, żeby podziwiać tego typu architekturę, no bo muszę przyznać, że tak, czegoś takiego jeszcze w życiu nie widziałem i naprawdę robi to mega wrażenie. A tutaj Krzysiu podjechał, towar przywiózł.
Head over heels for that someone. Head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs. In my many minds, in my many minds. My heart doesn't always agree, doesn't always agree. What I'm thinking inside, what I'm thinking inside. Think about it, your gut can lie. Like when you're hungry, but it hurts to eat. Do you actually wanna die?
My się znajdujemy teraz na tutaj tallińskiej dzielnicy artystycznej, bo tak to się chyba, na, chyba tak to się nazywa, no ale wiadomo, o co chodzi.
No matter how bad it tastes, I want
To już pokazuję, mamy coś takiego i mamy tutaj puby, restauracje i graffiti porobione na ścianach. Nie będę was oszukiwał, że jest to jakieś nie wiadomo jakie urwanie głowy i że musicie tutaj przyjechać, że to jest ukryta super miejscówka. No jest trochę ukryta, bo myślę, że mało kto z turystów o tym to miejsce wynalazł, tak jak ja, ale zdecydowanie nie jest to jednak takie must to see, że po prostu no jak macie, został wam wolny czas, nie wiecie, co macie zrobić, no to myślę spoko opcja. Nawet gdzieś tutaj sobie na drinka przyjść czy coś, a nawet tak jak ja się po prostu pokręcić. O, tutaj mamy jakąś mądrość życiową. In the future everyone will be world famous for fifteen minutes. Uh, now everyone is filmed. <laughs> Eee, ty, bez kitu. twenty-four per seven. Aczkolwiek ten, ten poprzedni napis, ten oryginalny na ścianie też nie był wcale może taki głupi, bo w sumie teraz w erze TikToka, social mediów i tak dalej, globalizacji jednej wielkiej, to w sumie rzeczywiście nie jest ciężko e, mieć swoje pięć, piętnaście minut przysłowiowe, czy tam pięć. A szczególnie jak jesteś totalnym debilem, takim po prostu bez jakichkolwiek zasad, granic, niczego, no to naprawdę łatwo, ale to strasznie łatwo jest się wybić. Idziemy tutaj sobie na ostatnią kolacyjkę, no i do Maczka, no bo kurczę, to jeszcze nie jest Łotwa czy, czy Litwa, gdzie już ma być o wiele taniej. Tutaj jest szczerze, rozmawiałem no tutaj z dziewczyną, która jest z Finlandii właśnie, to mówi, że jest zaskoczona, jak na przestrzeni lat ceny tutaj wzrosły, że ceny są tutaj wręcz zbliżone do tych w Finlandii, w sensie mowa o samym Tallinie, bo podobno w samej reszcie, e, w ogólnie w reszcie Estonii jest już zdecydowanie taniej, taniej tylko stolica jest taka, e, się ceni po, po prostu. Ale przekmina jest taka, że porąbaną sprawą jest to, że jest godzina dwudziesta druga, a tutaj jest jeszcze jasno jak